No. Ja mówiłem. I ciągle powtarzanie, że to są takie tajni, że to mogę... Yy, ten... Same mogą wylecieć.
Mogą, ale nie uchem, pamiętaj.
<laughs> No.
Ten piwo jest jeszcze dobre.
A spieprzaj z tym dziadzie.
Piwo nie chodzi, tu nie chodzi o piwo, że jest dobre, Sławek. Tu chodzi o to, że piwo jest moczopędne.
Tak.
Nic innego, absolutnie nic innego. Tu jest Ace, jakby co.
To jest M cztery jakby co.
Ja mam M cztery już i mam i M K dwa, nie, para.
Ja mam praktycznie wszystkie końcówki.
M cztery, M szesnaście.
A z broni mam M siedemdziesiąt dziewięć.
Mhm. No to, to, to dupa.
Zagazuję ich.
Mhm.
Dobra, mam snajperę przynajmniej w końcu.
Dupa do snajpera masz?
Nie. O, ale mam kluczyk.
No to już mam. O. Super. Tu jest drażka.
Mówię, że snajperę już mam.
No.
A tu jest mi czternaście.
Tactical stock.
Ace jest piętro wyżej.
Nie.
Heavy stock.
Tactical stock dla mnie. Heavy stock, weź heavy stock. Dobra, mam snajpera mam już.
Zamiast, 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 zamiast tacticala, czy
No weź heavy, bo jak znajdę ten, jak znajdę sobie
M dwieście czterdzieści dziewięć.
M dwa cztery dziewięć, to sobie pykam M dwa cztery dziewięć.
lekki uchwyt?
Nie, dziękuję.
Nie, ja nie potrzebuję.
Ale w sumie, panowie, jestem ciekawy, jak to wyjdzie, jak wyjdą te Władcy Much, jak cały sezon będzie wyglądał.
No będą musieli,
No to ci sami robią, czy...
Yy, nie wiem, czy ci sami. Polsat wiem, że miał to robić. Były właśnie zwiastuny, ale ucichło. I teraz to T V cztery wypuszcza.
no będą musieli się srogo pilnować, bo kurwa lewacy jebani pierdoleni idioci.
No.
No wiesz, pierwsze to co, że dziewczyny w ogóle mają. Już jest, że dziewczyny są.
Mhm.
Jak ja zobaczyłem, kto jest dziewczyno yy, maślany, no to...
Angelika.
Tak. Tak.
<laughs> Kurwa. Wiedziałeś.
No to już mnie to rozwaliło.
A, przepraszam. Angelika.
Angelika.
No way.
M cztery. Super.
Szóstka. Ty, czekaj. O kurde.
Weź.
Nie wiem, czy mam miejsce, tyle mam. Dobra, panowie, robimy za chwilę wypad stąd.
Daleko mamy? Uuu, za rogu.
A po drodze mamy jeszcze kilka secretów.
Listopę już mam co. A, to ile kluczy znalazłeś? Dwa?
Dwa.
Aha. No to lecimy zaraz.
Jest, ile tego tu? Yy, dobra, pytanie takie. Kompensator mazla. Kto co?
Yy, oba da. Oba.
A chcesz mazla mazla, czy mazla kompensator?
Yy, Majzla dwa. Chociaż nie, kompensator Majzla.
Dobra. Szóstkę. Kto chce szóstkę?
Ja powiedziałem, że może być.
Ale tylko ty?
To ja też chcę.
Yy, to dla ciebie mam ósemkę.
Aha.
Dla ciebie nie mam szóstki, chuj.
<laughs> Nie mam dla ciebie.
Ale nie, centralnie. Sławku, zobacz na streamu mojego. Tutaj znalazłem...
Nie mam, teraz nie mam czasu.
Wiesz, w jednym pomieszczeniu znalazłem szóstkę, przychodzę do następnego, ósemka jest.
Aha.
Panowie, bo ja zaczynam, zaczyna mi brakować miejsca.
Alin strzela. Adam, Alin kurwi i przyszedł nas bić.
<laughs> Widzę. Mini czternaście tu jest.
Ja mini już. Ja mam karabiny, mam tylko. Potrzebuję tylko powiększony magazynek jeszcze ewentualnie.
Ja nie mam. Nie.
E, mam jeden zwykły powiększony w zapasie. A dildo ktoś chce?
Nie.
Ja już nie, ja mówię.
Dobra.
Jammer?
Mam trójkę. Dobra, to już zaczyna mnie drażnić.
Co?
Ani jednej dupy do snajpery, ale za to...
Ja mam tylko snajpery dla ciebie przecież cały czas.
Dobra. To dobrze, ale wiesz...
Powiększony Sławek potrzebujesz zwykły?
Nie.
Mini czternaście chcesz, tutaj jest. I ump leży tutaj na mini czternaście.
No. Um, umpa mam.
Któryś już z kolei znalazł... Widzę ten... Lunetę szóstkę.
Mhm.
Tutaj nie znalazłem ani jednego.
O, ale mam tłumik.
I patelnia tu też jest.
Patelnię mam.
O, ty już jedziesz, dobra.
Ja też mam tłumik.
O. Gang tłumików.
Ja nie mam tłumika.
Będziesz miał zapewne za chwilę.
Oby.
Gang Tumolta. I w pokoju w kiblu jest powiększony magazynek do umpa.
Mhm. A to to powiększony mam, tylko kompensator mi brakuje do umpa.
No to ja mam go.
Okej.
Tak to.
Dobra.
Trzecia dupa do snajpera.
A ja ani jednej nie widziałem.
Dobra, je, jedziemy do, jedziemy do Adama.
Kolejny mi czternaście. Dobra.
Ty jesteś, chodź tutaj.
O Jezu. A Mazlów to też w jednym miejscu widziałem chyba z cztery.
Hmm.
To pierwszy przystaneczek. Hmm. Dobra. To biorę. Macie prezenciki. Tak, tak.
Ma majzla jednak. Sadigul.
I teraz pytanie, jak to będzie balon, lecimy balonem od razu?
A, bo daleko jest chuj.
Można tam na drugą stronę na ten.
I po prostu... No i rzucimy się tam na secret. Tak perfekcyjnie zaznaczony.
I balona nie ma, jest rower.
O.
Jest Famas.
E, famas.
To jak kompensator. Aha, nie wziąłem sobie kompensatora jeszcze do łuku.
Y. Ja dymnych nie mam wcale, oprócz pistoletu. No to lecimy od razu na następny. Tu masz następny. Jedź po ulicy, możesz jechać.
Na żółtym ulica masz.
Dobra, co to my, co my tu mamy?
To ja znowuż będę w tej rozgrywce miał nie zero zabójstw, chociaż.
Ja też mam zero.
My też nie mamy.
pięćdziesiąt trzy już zostało, także chujnia.
My, Sławku, na altach mieliśmy dzisiaj sporo zabójstw.
Wiem.
Jedź, jedź, już tu ulicą już jedź.
Ale dla mnie to, ale dla mnie to nie robi różnicy.
<laughs> Wiem, X by się przydał nam do tych klanowych zadań.
Tu się paliwo, jest ten mało, przesiądziemy się.
Kurwa, to zaparkuj blisko, bo ja chcę poprzerzucać parę gratów.
To ja jadę tymi tak, bo to wystarczy.
Okej.
No dobra.
No przecież mamy za chwilę ten secret. Jak będzie balon, to po co nam? A z dru...
No bo ja mam dwieście czterdzieści dziewięć, yy, jeśli by było, to będę brał, nie?
No. Dobry to jest pomysł, jak na... Żeby się przygotować. Nie mówię, że nie, Sławku. Ale jeśli będzie balon... Ej.
Zły...
Zgubiłeś się?
Zły kwadra kwadracik.
A tutaj.
Hmm, fajnie.
Jest balon. M K czternaście jeden.
O, biorę. I mamy balonika.
Nie mam, nie mam mojego karabinca.
Dobra, ja wyrzucam sobie apteczki i idę rozkładam balon.
Spoksik.
Tam mamy. O, tu będzie dobrze. Jezu, co ja zrobiłem? To jest tak. A to jest tak. I zaraz przeładować. To też przeładować.
Dobra.
Więcej nie potrzebuję.
Na górkę lecimy?
Dobra, można. I lecimy. Lecimy, lecimy. O Jezu. Dobra. Jak tam? Ale aż dziwne, że w żadnym sekrecie nie było ani kamizelki, ani hełmu trójki.
No.
Jak ja wyglądam w tym gilim? Wiedziałeś, że w gilim nawet ci się broda, broda zmienia kolor?
Czarną brodę masz.
Aha, to ja na podglądzie mam białą.
Czekamy do końca.
Możemy. No.
A zrzut?
No tu jest.
Gdzie?
Pod nami praktycznie.
No, to co, na zarzut?
No ja lecę. No.
To nas rzut, bo i tak się.
Mi się wydaje, czy tam różowe auto jest.
Nie widzę.
W tym zrzucie. Dobra,
Nie, wydaje ci
Nie.
tam wydaje mi się.
się.
Kurwa.
No to co szmato, kurwa, ty.
Chuj. Wziął wszystko, kurwa, nie podzielił się.
A kurwa, a nie wziąłem M G trzy.
M G trzy i tak, kurwa, nigdy nie używasz.
Wiem.
No właśnie, tu masz powiększony szybki.
Masz zestaw, kurwa, siódemkowy.
Tak.
Naboje przez przypadek, masz jeszcze trzydzieści naboi tutaj.
O. Tylko nie wezmę. Wziąłem wszystkie. Tylko po co aż tyle. Dobra, pamiętać zmienienie trybu.
No i zostali sami ludzie praktycznie chyba.
O.
I dwudziestka jedynka. Czekaj, dwie dwudziestki jedynki są. To jest osiem. No dobra, może być.
Jadą. Jadą do zrzutu.
Tam był. Alin był sam. La, la, la.
Jest fajnego. A, ale patelnię sobie zabiorę.
Ale fajną furą przejechał za to.
No, która już prawie wybuchła.
Rozje... Rozjebano już teraz.
Nawet asysty nie zdążyłem dostać.
Ja tam.
No.
A kto go zajebał?
Yy, tutaj tłumik ci zrzucę snajperski.
O.
Tamtego może być lepszy.
No, będzie trochę lepszy. A przynajmniej tak mi się wydaje.
No,
Ja bym się cofnął trochę, panowie. Już od tego samochodu najlepiej.
No bo samochód schowaj.
no.
A co, będziesz hałasował?
Taki fajny.
Odholuj go.
Mi się wydaje, że z tej strony przylecą.
Tam się przyhamował.
No.
Wydaje, że na górze będą czaić.
Tak też może być.
No, też mi się tak wydaje.
Ale góra jest... Y... Jedzie.
Kto siedzie?
Motor.
O, tamtej gdzieś.
Tutaj, tutaj jest, tutaj jedzie. Motor, dwóch jedzie.
Widzę.
Słabo.
Tam gdzieś.
Tam pojechali.
Tu.
Na brzeg pojechali. Gdzie ty?
Tam gdzieś.
A super, utonął.
Aha, o.
Jezu. To wi- Tak.
Ale to oni?
No.
No to muszą być oni.
Wjechali do wody?
Aha. Bo oni właśnie w, tą, w tym kierunku słyszałem, że jechali.
Kurwa. To musieli się wyjebać do wody jakoś.
No. Ciekawe jaki plusk był. Nie, tu jest motor.
Ci na domki polecieli?
Ale to jak tamten utonął?
No to kto inny może był?
No.
Aha, czyli schowali się do domków. No.
To ja mogę podejść i prezencik im, im zostawić.
Jedzie?
Jeszcze ktoś jedzie?
Tak.
Aha.
Jedzie do Adama.
Ich ziomek.
Widzę.
Ich ziomek jedzie.
Rozwalił się.
No ja pierdolę, jakie nuby, kurwa.
Chyba się tu. <laughs>
Jeszcze ki- A nie.
To dwójka jest.
No.
To dwójka,
Tam się utopił
Wyszedł.
to kto inny był.
trójka.
Wyszedł. Wyszedł. Jest za tym kontenerem gdzieś.
A jest, widzę go. Kurwa, nie dobiłem. Trzy razy go trafiłem. Wziął za budynek. O, bardzo ładnie. To też dwójka była.
No.
Lol. To
Tu
Był ziomek
trójka gdzie
jest jeszcze...
dwójka.
indziej utonęła najwyraźniej.
To tu jest jeszcze... Nie, dwójka nie żyje już.
Jeszcze, aha.
No zabiłeś go od razu.
Tak, on zginął od razu.
No to, to były ziomki dwa. Może, może on sam był na motorze.
Ale... Nie, do tych, co wcześniej strzelałem, to było dwóch ich.
No właśnie też mi się wydawało, że było dwóch.
Dobra, ja tu robię co innego.
Rzucasz?
Podkładam tu.
Sławek odejdź, bo on podkłada. No ale co, z trójką jechał?
Też mam C cztery. No właśnie.
No to... Też masz?
Wiem, co zrobił. On wsi- wsiadł mu trój- wsiadła mu trójka na motor i się wpierdolił do wody z trójką.
A ja nie mam C cztery.
No nie, motor jest tutaj.
A może być tak.
Ale motor jest tutaj rozwalony na żółtym.
Aha.
Ja nie mam jednak.
To nie wiem. Aha.
No bywa.
Co tu się odwaliło?
Mi się wydaje, że zostały boty, kurwa, i teraz będą ginąć.
Możliwe.
No właśnie, trójka zginęła tam gdzieś, dwójka zginęła tutaj.
Chyba że ta trójka...
Na ammo dwójka zginęła.
Ale trójka została położona, utonęła w sensie takim... Nie, no nie.
Ona mogła od razu zginąć, bo masz, że w aucie była.
Ty strzelasz czy do ciebie?
Do mnie strzelają.
Yy. Sławka.
To chyba takie trochę jak bot.
Trochę jak bot.
Chociaż nigdy nie wiadomo.
Bot?
No właśnie, to były dwóch ich jest.
Trójka. Tu gdzieś.
Aha. O, jest tam, tam, tam jest za drzewem, no.
Tu.
Przesuń się, Sławku, na prawo bardziej.
To też jest bot.
Żeby... To drugie prawo, Sławku.
Aha. Myślałem, że tam...
Moje prawo czy twoje prawo? Nie widzę go za tym drzewem.
Aha. A to gracz, to jest gracz, to jest gracz.
Weźcie, ostrzelajcie go, żeby się odsunął. To jest gracz, na pewno.
Tak, ja go widzę od lewej.
Chyba.
I nie żyje.
Dobra, nie ma go. No, no sam, no widzisz.
No.
I co zostało? Trzech botów, kurwa.
Tak.
Hmm. No.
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 I dziękujemy bardzo.
I git.
A wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka.
Majonez.
Ja byłem Anmael, a to było P U B G w trybie swobodnym.
Się rozjebywali tymi motorami.
Siemano, nara i pół.